Początkowo nie miałam o tym nagrywać, chciałam zrobić rolkę na Instagrama, ale w notatkach, kiedy pisałam sobie opis tej rolki, usunęło mi się to. <laughs> Usunęło mi się to, nie wiem czemu, nie wiem gdzie to jest, próbowałam to znaleźć i, i nie ma. Póki co, może się jeszcze <laughs> znajdzie samo. Natomiast ja w momencie, gdybym wątpiła w moją moc i w to, że wszystko się dzieje na moją korzyść i że wszystko się wydarza dla mnie, a nie przeciwko mnie i że i tak, i tak na koniec ja intuicyjnie, już podświadomie doprowadzam się do najlepszego <laughs> możliwego rezultatu, to ja bym po prostu zakładała, że Boże, niby taka pierdoła, a wiecie, ja świadomie chciałam wstawić post, tutaj mi się usuwa, ja nie mam wpływu na moją rzeczywistość, straszne <laughs> rzeczy się dzieją, wątpię w manifestację. Na przykładzie takiej pierdoły. <laughs> I dostałam w plakietce na Instagramie chyba z pięć, pięć pytań od pięciu różnych osób, co w momencie, kiedy ja wątpię w moją moc kreacji, kiedy ja wątpię w świadomą manifestację w ogóle. I słuchajcie, świadoma manifestacja, świadome kreowanie waszej rzeczywistości będzie zachodzić u was tylko wtedy, jeżeli wy będziecie zakładać, że możecie to robić. Tak totalnie podświadomie. Bo jeżeli ty podświadomie zakładasz, że nic nie jest zależne od ciebie, twój wygląd, to czy jesteś w szczęśliwych relacjach, ile masz pieniędzy, jaka jest twoja kariera zawodowa, jakie oceny masz, jeżeli wychodzisz z założenia podświadomie, że ty nie masz na to wpływu i elo, no to będziesz na to dostawać potwierdzenie. I na odwrót, jeżeli będziesz naprawdę podświadomie, nie ślepo wierzyła, tylko będziesz podświadomie wychodziła z założenia, że to jest coś, na co ty masz wpływ i nie chodzi tutaj o to, żeby kontrolować każdy najmniejszy szczegół, ale że ty masz wpływ na to, czy kreujesz życie, które cię satysfakcjonuje, no to na to <laughs> będziesz dostawać potwierdzenia po prostu. I jeżeli wychodzisz z założenia, co tutaj też polecam, że wszystko się dzieje dla ciebie, a nie przeciwko tobie, to, <laughs> to będziesz dostrzegać wszelkie wieże tarotowe, jak ja to nazywam, wszelkie sytuacje, gdzie niby ci coś nie idzie, nie będziesz tego postrzegać jako sytuacje, w których po prostu nie masz kontroli, wszystko się wali, tylko ty będziesz wykorzystywała je do tego, żeby faktycznie dojść do tego, do czego ty ostatecznie chcesz dojść. Do jakiegoś bardzo konkretnego celu. I widzicie, początkowo miałam nie nagrywać tego filmiku, a myślę, że to, co już do tej pory w nim powiedziałam, pomoże nie jednej osobie. I ja, co ci polecam zrobić, to po pierwsze, nie wierzyć ślepo <laughs> w manifestację, tylko siąść sobie, nawet zapauzować zaraz ten filmik i się zastanowić, w jaki sposób do tej pory moje przekonania na temat mnie, życia, e, świata, innych ludzi, w jaki sposób moje przekonania do tej pory mnie doprowadziły do różnych rzeczy w moim życiu.
Zastanów się i w momencie, kiedy zrozumiesz tak naprawdę, jak to zachodziło u ciebie do tej pory, zrozumiesz, zaobserwujesz i będziesz obserwować cały czas przez całe życie, to nie będziesz wątpić w to, że faktycznie twoje podświadome przekonania mają decydujący wpływ na to, jakie ty podejmujesz decyzje i gdzie ty się znajdujesz, co ty robisz. I co ty robisz, nie mam tutaj na myśli harówy, tylko generalnie my cały czas coś robimy. Fizycznie nie da się nic nie robić. Nawet jeżeli siedzisz na tyłku i afirmujesz cały dzień, to dalej coś robisz, to dalej jest czynność. To wszystko nie bierze się znikąd. To wszystko się bierze z twoich dotychczasowych przekonań. No, które ci tam zostały wgrane w dzieciństwie, whatever, na przestrzeni życia. Natomiast do tej pory zauważ, w jaki sposób różne rzeczy się wykreowały. Zauważ i w momencie, kiedy ty to naprawdę zaobserwujesz u siebie, to nie będziesz już po prostu wątpić w to, że masz decydującą moc i wpływ na to. Że, że masz decydującą moc i wpływ na to, co się dzieje u ciebie w życiu. Druga sprawa to zdecydowanie bardziej polecam ci, jeżeli faktycznie wątpisz w to, że możesz dostać twoje wymarzone życie, czymkolwiek ono jest, że możesz być szczęśliwa na co dzień, jeżeli wątpisz w to, to zamiast skupiać się na tym, żeby przyciągnąć różne rzeczy z zewnątrz do siebie, na początku skup się na tym, żeby budować tożsamość kreatorki, jak ja to nazywam, skupić się na twoim self-koncepcie i poczuciu własnej wartości i pewności siebie, to są dwie różne rzeczy, ale skupić się i na tym, i skupić się na wgrywaniu sobie do bani przekonania, że ty jesteś decydującą mocą kreującą w twojej rzeczywistości. I nawet możesz wprowadzić sobie taką afirmację: jestem najpotężniejszą mocą kreującą. Tutaj możesz w mojej rzeczywistości. Jestem błogosławieństwem albo jestem jedyną kreatorką w mojej rzeczywistości. Ja używam afirmacji jestem e, najpotężniejszą mocą kreującą już parę miesięcy i czuję ją bardzo, <laughs> ale używam jej sobie nadal i będę jej używać jeszcze dopóki mi się nie znudzi, bo czuję, że ona z czasem wnosi mnie na coraz, coraz, coraz wyższy level. I od kiedy używam właśnie tego typu afirmacji i skupiam się przede wszystkim na afirmacjach na self-concept i afirmacjach na właśnie tożsamość kreatorki, to ja nie muszę kontrolować wszystkiego. Ja się czuję o wiele bardziej spokojna, szczęśliwa i też mm, przez to, że tak nie kontroluję, to nie stawiam oporu przed moimi pragnieniami, jakimikolwiek. Czy to był wymarzony związek, czy pieniądze, czy podróże, czy cokolwiek. Czy oceny <laughs> nawet, takie pierdoły, czy wygląd też. Naprawdę. Jeżeli wątpisz w to, że możesz dostać twoje pragnienia, skup się na tożsamości kreatorki bardziej na początku, niż na tym, żeby przyciągnąć coś z zewnątrz, bo w momencie, kiedy ty będziesz naprawdę czuła się tą kreatorką, to nawet nie będziesz musiała poświęcać nie wiadomo ile czasu na to, żeby poprzyciągać coś. Ja naprawdę teraz jestem w takim momencie, że czasami wystarczy nawet, że sobie pomyślę o czymś raz, coś, co bym chciała, I to już się manifestuje zaraz. Ile było sytuacji, gdzie na przykład pomyślałam, o matko, zjadłabym ramen. Poproszę o ramen. Tak luźno w głowie sobie mówię i nagle mój partner mówi, idziemy na ramen, zabieram cię, szykuj się. <laughs> Albo dzwoni, żebym się szykowała, idziemy na ramen. <laughs> Przykład sytuacji. Albo kiedy mm, przykładowo potrzebowałam pieniędzy więcej niż w danej sekundzie miałam mm, do dyspozycji. Ja nie spinałam się cała, tylko ja po prostu się rozluźniałam, byłam w zaufaniu, że hej, ja wiem, co kreuję. <laughs> Ja wiem, że te pieniądze do mnie przyjdą z tego, tego, tego lub jeszcze jakiegoś innego źródła. Nie kontroluję, nie sprawdzam, nie, um, nie wymyślam bardzo dokładnego scenariusza, jak to ma się wydarzyć, tylko ja po prostu wiem, że to jest w drodze do mnie zawsze, zawsze jestem bezpieczna i that's it. <laughs> I mm, that's it. <laughs> Skup się na budowaniu tożsamości kreatorki bardziej niż na tym, żeby przyciągać coś z zewnątrz. I tutaj bardzo pomocne będą dla ciebie Rampage Soczysta Bogini. Tożsamość bogini na maksa <laughs> się w tobie wykreuje. Jeżeli go masz, to używaj przepotężnie, jeszcze mocniej niż do tej pory. Medytacja, Boska Pewność Siebie. Linki do tych dwóch narzędzi zostawiam Wam w opisie. I niebawem będzie ruszał jeszcze jeden mój kurs Lekkość. To będzie petarda. <laughs> Będzie właśnie mm, skupiał się na budowaniu tożsamości kreatorki i na, poczu- na budowaniu w sobie poczucia lekkości w tym wszystkim. Że okej, ty jesteś kreatorką, ale to nie znaczy, że ty musisz kontrolować wszystko, żeby wszystko się układało szczęśliwie dla ciebie. Bardzo dużo luzu <laughs> w tyłku i w głowie zyskasz dzięki właśnie temu, co tam zostanie powiedziane. Także stay tuned, bo niedługo będzie mm, możliwość pre-sale kupna w dużo niższej cenie. To na Instagramie się dowiecie, więc jeżeli ktoś chce wszelkie nowinki i promocje, to w pierwszej kolejności na Instagramie mm, się to dowiadujecie o tym. I co? Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że teraz czujecie się trochę pewniej i wiecie, co robić. <laughs> Twoje wymarzone życie jest dla Ciebie jak najbardziej dostępne i uważam, że dużo dziwniejszym i wręcz strasznym jest nie uznawać tego, że twoje wymarzone życie będzie dla ciebie w pewnym momencie już namacalnie dostępne. Dużo straszniejsze jest niewierzenie w to, niż mm, wierzenie w bycie delulu. Pamiętaj o tym. I powodzenia, do usłyszenia.